Strzelec na październik, czytanie. Cesarz, cesarz, dziewięć kielichów. Dobra. Mamy cesarza, wychodzimy z cesarza. Możemy pozwolić sobie, by pewna osoba nami rządziła lub sami będziemy decydować o tym, z kim tutaj będziemy się e, otaczać. Sami będziemy decydować o sobie. Strzelec w pewnym momencie poczuje taką satysfakcję z tego, co ma, ale nie do końca, dlatego że coś tu się wymyka. Siedem mieczy. Są to jakieś słowa puszczone na wiatr, czyli niby jest stabilizacja, ale jeszcze nie do końca, bo musimy walczyć. Walka, walka z wiatrakami przy siedmiu mieczach. Dobra. Popatrzymy, co dla strzelca. Poczekaj, nie śpiesz się. Odpocznij, poznaj bardziej siebie, zgłęb swoje emocje, medytuj. Księżyc. Masz, bo masz do tego pełne prawo. Kieruj się swoją własną intuicją. Dziesiątka denarów. Zadbaj o pieniądze, o komfort tutaj. Rycerz kielichów. Jakiś tutaj e, zdobywca. Słońce i, i moc. Okej. No tak, jeżeli chodzi o zdrowie, zadbałabym o sprawy związane z przewodem pokarmowym, z oczami i z żołądkiem. I słońce, układ krążenia krwi. Nie denerwujmy się, nie przepracowujmy się, nie przeceniajmy swoje, nie przeceniajmy swoich sił. Nie bierzmy za dużo na siebie. Jeżeli chodzi o finanse, strzelce, e, nie będzie tragedii, ale większość strzelców może być na bezrobociu, o czym mówi karta Księżyca. A jeżeli chodzi o pracę, wszystko z czasem przyjdzie, macie cierpliwie czekać. To będzie miesiąc, w którym będziemy się uczyć cierpliwości, nie wymagać zbyt wiele od innych, tylko sami zacznijmy pracować ze sobą. Dla strzelców, które są w związku, Partner nie do końca, czy partnerka może tutaj nam mówić. Będą jakieś tajemnice, które sami będziemy w stanie odkryć własną intuicją. Bardzo dobra intuicja będzie w tym miesiącu dla Strzelca, właśnie w październiku. Coś jest jeszcze przeoczone, coś za dużo tutaj fantazji, czyli coś, co mamy w głowie. Myślimy o partnerze, że jest taki idealny, idealizujemy go, a tu się okazuje, że wcale tak nie jest, tak jak w tej naszej fantazji. Nie do końca jeszcze poznaliśmy jego drugą stronę. I karta Księżyca mówi też o drugiej stronie partnera. I że jesteśmy wolnymi strzelcami. E, karta Słońca z rycerz kielichów. O nic się nie martw. Poznawaj, dziel się radością z innymi ludźmi. Tylko staraj się nie idealizować ich za bardzo. Jeżeli poznamy kogoś, w tym momencie rycerz kielichów jest to osoba pełna niespodzianek, romantyk czy romantyczka, kierująca się uczuciami. To wy musicie zobaczyć, czy ta osoba nie ma niczego innego do ukrycia. Bo karta Księżyca to mówi o odkrywaniu tajemnic. Czyli możemy przy poznawaniu ludzi odkrywać jakąś tajemnicę. Kierujcie się własną intuicją, to co Wam podpowiada intuicja czy wszechświat, a wszystko się ułoży, tylko z czasem. E, wiele spraw się bardzo silnie też angażujemy tutaj, jeżeli chodzi o partnerstwo, czy mówi karta mocy. E, bardzo dużo bujamy w obłokach. Starajmy się tutaj e, przez chwilę pomedytować, skupić się na sobie i, i naprawdę bardziej realnie patrzeć na to wszystko. No i ósemka denarów. Pracuj nad oczekiwaniami w stosunku do rzeczywistości, ja bym to tak nazwała. Na to, co ty oczekujesz, może pomyśl, co jeszcze oczekujesz od partnera, partnerki, może to się przyda, może tak nie fantazjuj za dużo, staraj się skupić na konkretnych sprawach. Tak właśnie październik to widzę dla Strzelca. I dobrałabym tu jeszcze jedną kartę, jeżeli chodzi o finanse. No straty finansowe będą, także na to bym zwróciła uwagę. Mogą być tutaj jakieś straty finansowe i starajcie się może bardziej oszczędzać w październiku. I tyle.